Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Sandy, to jest kolejny dzień w szkole dla postaci z Brawl Stars, moi drodzy. I dzisiaj stało się coś mega dziwnego, nasza nauczycielka zwariowała, ale o tym już za moment, moi drodzy. Pamiętajcie tylko jeszcze przed tym o konkursie, moi drodzy, na najlepsze fanarty ze szkoły Brawl Stars, moi drodzy. Podsyłajcie je na moim Instagramie, do którego link macie w opisie, a możecie wygrać udział w nagrywkach z naszej tutaj szkoły Brawl Stars, więc naprawdę fajny konkursik, moi drodzy. I jeszcze przed odcinkiem mam do was prośbę, abyście napisali, jaka jest wasza ulubiona postać z Brawl Stars w komentarzu, moi drodzy. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać z Brawl Stars, moi drodzy. A więc, moi drodzy, podobno nauczycielka stała się youtuberką, nie wiem w ogóle, o co chodzi, podobno w ogóle całkowicie zwariowała i podobno El Primo w tym maszał ręce. Siema w ogóle, chłopaki, siema.
Halo?
Siema, Gene, co ty robisz w tej dziurze?
Się.
Ej, co się stało z naszą nauczycielką w ogóle, gdzie ona jest? O, siema, Penny. Cześć.
To no, ją opętał YouTube.
YouTube ją opętał, co? Jak to możliwe? Panie dyrektorze, dzień dobry, czemu pana nie ma w gabinecie?
Dzień dobry. No bo oni to od rana nagrywają, mi to nawet wejść nie dają.
Nagrywają? Ojeju, co się dzieje?
Tak, i tak
Siemano, z tej strony nauczycielka XX Gaming i polecam wam te mleko, najlepsze mleko, wcale nie zapłacili mi za reklamę tego mleka. I pamiętajcie o konkursie, macie linka w opisie. I teraz mój El Primo.
Tak, mordeczki, mordeczki, ziomeczki. Dobra, a więc pamiętajcie, nie, ten konkursik jest zarąbisty, najlepszy na świecie, normalnie i kliknijcie, przycisk subskrybuj, gdzie się pokazuje, tu, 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 mordeczki, ziomeczki, słuchajcie, i normalnie, wiecie, krosujemy się,
I wbijać do nauczycielka XX Gaming Vlog.
Tak, tak, dokładnie, mordeczki, ziomeczki. Ej, dobra, przerwijmy to, ten cięcie. No, co chcecie?
Co się tutaj dzieje?
No.
Co się tu dzieje? Proszę pani, co się stało?
Co?
Grażyna, ty oszalałaś.
A, nowo.
Czy pani otworzyła kanał na YouTubie?
Co się dzieje? Czemu pani udaje youtuberkę przed kamerą? El Primo, co ty z nią zrobiłeś?
No, nasza nauczycielka zostaje youtuberką.
Uwaga, uwaga!
Jaka uwaga! Panie dyrektorze, to może pan też
No uwaga, dokładnie.
No Grażyna
Pani Grażynko, przecież
youtubera.
oszalała.
pani Grażynko, przecież pani ma 60 lat, pani chce być youtuberką?
Nawet dwie.
Tak.
No co się z panią...
To nie powstaje.
El Primo, chodź, mordencję, musimy zmontować to.
Dobra, mordeczko, dawaj, nagramy.
Ale to jest niedorzeczne.
Jeju, stop! Co się, proszę panie dyrektorze, gdzie jest pan dyrektor?
Tutaj, tutaj.
Chodź, jakiegoś vloga nagramy.
Panie dyrektorze, co tu się dzieje w ogóle?
No ja nie wiem, no oszalałam.
No ale jak ona oszalała, no co się w ogóle tutaj dzieje, no proszę pana, ona, jak ona nagrywa filmy, to jeszcze mleko reklamowała w szkole, w budynku.
No nie wiem, ja wiem tyle, co wy, ja nie wiem.
I jeszcze bierze za to pieniądze
Ale... I
Ej, sen.
pewnie.
bierze za to pieniądze, co Gene?
Nie, ja mleka nie polecam, ja polecam pani.
No tak, ale od czemu?
Żeby się nie okazało, że ona opuści naszą szkołę, że dla YouTube'a.
Żeby tylko się nie okazało, że ona zacznie pranki robić na nas, jako youtuberka.
O nie!
O Boże, nie no, na
Nie, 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 to tak nie może być.
Idziemy jej powiedzieć głowę.
zawał ja to zejdę, Boże ludzie.
Nie, gdzie, chodźmy do nich. Chodź, Penny, chodźmy do nich w ogóle, chodźcie tutaj, gdzie oni są, oni gdzieś tutaj siedzą.
Może oni są w sali informatycznej.
W sali, właśnie oni mogą, właśnie w sali informatycznej, zapomniałem. Mogą tam być, przecież są? Nie ma ich? Nie ma, jak to przecież mieli film montować podobno.
Nie.
Może
Co to wy robicie?
No nie, no i...
Dobra, a więc mordeczki i ziomeczki, słuchajcie, to jest kolejny film.
tutaj są!
Dzisiaj jestem z Grażynik Spell, ty, będziemy robić challenge, kto pierwszy wyjdzie z basenu, kto ostatni wyjdzie z basenu, wygrywa 1000.
Wygrywa 2000 zł.
Co wy robicie?
Tak, 2000, no jo,
Ja ci za 2000!
Dobra, ludzie, Ludzie, stop, stop,
Stop, stop,
Co się stało?
stop, stop, stop.
stop, stop z tą kamerą.
Ej!
Proszę pani, El Primo, słuchaj, co ty zrobiłeś z naszą Grażynką, naszą nauczycielką? Proszę pani, pani coś opętało, czy panią YouTube opętał?
No dobra, czekaj,
Moja kamera!
Pani nas
czekaj, może jeszcze...
Ale Primo...
uczyć powinna, przykład
Sandy.
Co?
dawać.
No dobra, może jeszcze na youtuberkę nie wygląda, ale pomalujemy jej włosy na przykład niebieski, ubierzemy ją jakoś ładnie, no i przecież będzie youtuberka normalnie.
Nie, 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 nie.
No.
Zwariowałeś, El Primo, ty
Co ty
Jaja jakieś.
zwariowałeś
chcesz robić nas na...
Jakieś jaja.
całkowicie. To są jakieś żarty po prostu.
Dobra, powiem, ja powiem tak, wy weźcie się z nią zajmijcie, ja idę jakieś papiery pisać, bo to jest w ogóle, nie wiem, nienormalne.
No, panie dyrektorze, pan nas nią nie...
Nie może nas pan tak zostawić.
To może być zaraźliwe, panie dyrektorze.
Musi nam pomóc pan.
Nie wiem,
Nie.
Chodź, El Primo, nagramy, kto dłużej nurkuje.
uważajcie, a nie wiem, koniec zajęć, nie wiem.
Co? Nie, dobra, musimy iść na zajęcia.
Dobra, chodź.
Grażyna, czy ty poprowadzisz tę lekcję?
Chodź, nagramy kolejny odcinek.
Zobaczcie, co się tam dzieje.
A więc, mordeczki, mordunie, teraz będzie prawdziwa lekcja.
Jezu, co oni robią? Niepoważne.
Tu są aktorzy, znaczy nie są aktorami, tylko zwykli uczniowie i na 1000 łapeczek reakcja, prawdziwa lekcja i zrobię im takiego pranka, że
Co ona gada? Co
O nie,
uhuhu, i pamiętajcie
jakieś prankach tu
No.
o mleku.
robić?
nas już pojanki.
A jeśli chcecie, żebyśmy zrobili 24 godziny w nocy w szkole, to wbijcie 15 tysięcy łapek w górę i będzie normalnie przekozacko, mordunie, mordeczki.
Nasza nauczycielka zniknęła.
I pamiętajcie o mleku, wykupować najlepsze mleko.
Co tu się dzieje, panie dyrektorze?
Co tu się dzieje?
Panie dyrektorze, ja nie wiem, co im tu się dzieje. Pani Grażynko, pani nauczycielko.
El Primo, nagramy?
Boże,
Ale będzie z tego odcinek.
Co wy robicie?
ludzie, ja nie wyrabiam.
Kolejne 30 tysięcy łapek w górę.
Ale to się, panie dyrektorze!
Pan dyrektor!
Coś się stało z dyrektorem, proszę pani! Coś się stało z dyrektorem, on zwariował, panie dyrektorze, halo! Panie dyrektor, pani...
O Boże, ja chyba pójdę się gdzieś zbadać, wiecie, więc Grażyna poprowadź tą lekcję sama i bez żadnych pranków.
Panowie,
Ale co się z nią stało? Ona przecież zamienia się w pranksterkę. Pani, El Primo, to twoja sprawka, co ty z nią
co ty z nim zrobił?
Ale co moja zasługa?
zrobiłeś?
Ale co ty chcesz ode mnie? Przecież patrz, jaka jest zadowolony, że youtuberka. No przecież to jest starsza.
Ale ona ma 60 lat, ona jest na emeryturze, dostaje 2200 zł netto miesięcznie, kupuje za to codziennie leki na nadciśnienie i do tego jeszcze przecież ona ma jeszcze cukrzycę, no to co ty chcesz z nią robić youtuberkę?
Ale widzisz, niektórzy mówią, że trzeba...
Chodzi chora stara nadal.
Ale to jest dobry uczynek, żeby za rok na święta przyszedł do mnie święty Mikołaj z jeszcze lepszymi prezentami, więc ja robię dobre uczynki.
No ale ona się nie nadaje na youtuberkę, proszę pani, czy pani to...
Ale widzisz, zobacz, jak ona jest szczęśliwa.
Ty ją zahipnotyzowałeś?
Zobacz, jak ona jest szczęśliwa.
Ty ją zahipnotyzowałeś, przecież to nie jest nawet ona, halo, halo.
Nie, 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 nie.
Tak jak ostatnio.
Halo, ona nie działa, ona się zepsuła, no i...
Patrz, jak ostatnio.
Aż deszcz się rozpadał.
Mamy zepsutą nauczycielkę.
El Primo, masz ją odczarować, masz ją odzrobić, masz ją odYouTubować.
No ale zobacz, jak ona jest szczęśliwa, no przecież widzisz to.
Nie, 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 dobra, nie, jak coś innego musimy zrobić, nie, trzeba ją jakoś uratować.
Nie. Dobra, dobra, wiesz co, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Chcesz, żebym ją odczarował? To hokus pokus, czary mary, czary, it's a prank, bro, mordeczko! To się wszystko kameruje, ukryta
No.
Haha, ale...
kamera!
No nie, No nie, no ale proszę pani, niech pani wróci, się ona podziała.
<laughs>
Proszę pani, gdzie ona jest?
No uciekła jeszcze.
No uciekła, tu jest na górę.
Tutaj jest, na górze, na górze.
Tutaj biegnie, biegnie, biegnie.
Co pani, proszę pani, czy może pani wreszcie się uspokoić i nie udawać jakiejś pranksterki?
Co ona robi?
Jeszcze zaczyna fikać po barierce szkolnej, nie. Dobra, chodźmy do lekcji, mam nadzieję, że ona sama przyjdzie. El Primo, nie darujemy ci tego, co z nią zrobiłeś.
Dzieci, wróciłam, już jest wszystko okej.
Ty, chyba nasza nauczycielka.
Już jest okej? To jest...
I w ogóle mamy przeniesione lekcji, zapraszam.
Przeniesione lekcje? Jak to?
Tak, zapraszamy.
Ale przecież...
A gdzie
Ja
Co ty, coś tutaj...
będzie nowa sala?
pomagałem pani w tym.
Jak to?
Ja nawet pomagałem w tym pani.
Czekajcie, coś tu śmierdzi. Ej, El Primo, żeby ty tak chętnie nas przenosisz tutaj.
Nie no, bez przesady.
I to gdzie
No
To jest
niby jest?
patrzcie, to są super, hiper, mega fajne drzwi do super, hiper, mega fajnego portalu.
podejrzane. Ale fajne, ja
Portalu?
Ale Sandy,
Co tu jest niby?
Wejdźcie tam, wejdźcie tam, patrzcie, tam
ja tam idę.
Co tu jest? No ale tu jest
jest kraina
Chodźcie,
jakiś, to
gemów, gemów.
chodźcie.
jest jakiś dziwny pokój tutaj. Co to jest w ogóle?
Ej!
A,
Dobra, zamykamy ich.
Halo!
Co wy robicie?
24 godziny, macie tylko mleko.
Co wy robicie?
co jest?
Dobra, wyciągaj kamerę, wyciągaj kamerę.
Zamknęli nas. Sandy,
Co nie? No
Drugą
Kamerę, kamerę.
oni nas
kamerę.
to już koniec, zamknęli nas.
prankują. No nie, czy to jest naprawdę, no oni tu są kamery nawet, co oni nas prankują cały czas i to...
Zamknęli nas.
A więc mordeczki, mordunie, zaraz zobaczycie tam na dole w kamery. Tam są uczniowie zamknięci.
Tak, dokładnie. I zobaczymy.
I to jest właśnie ten prank. Wbiliście ponad 30 tysięcy łapek w górę.
Mleko.
24 godziny, zobaczymy, jak długo wytrzymają.
I to wszędzie jest to mleko, co ona reklamuje, ja nie wiem, zapłacili mu za reklamę jakiegoś mleka i teraz wszędzie jest to mleko.
Tak. Słuchajcie, właśnie porę karmienia, więc jako pierwsza, na pierwszy ogień lecą dwie butelki mleka.
Tylko mleczko.
Tak, dwie butelki.
Nie.
Proszę bardzo, macie tutaj, podzielcie się jakoś.
No chyba nie.
No.
A teraz uwaga, challenge.
Jak chcecie kupywać mleko, to pamiętajcie tylko firmy mleczox.pl, najlepsze mleko w Polsce.
Czekaj, El Primo, czekaj, El Primo.
Ej, zniszczmy te kamery, nie damy im tego, niszczcie te kamery, niszczcie je,
Mam pomysł.
Tak, żeby nic nie mieli.
zbijcie je, zniszczcie, dobra.
Dobra,
Jak wy sobie tam radzicie?
I weź ty, idź, idź, El Primo.
Dobrze, dobrze.
Nie, weź.
Wiecie co? Wiecie co? Kto z was tu siedzi na ciszej? Chwilę tu będę. Według mnie najbardziej cichy jest ból, więc proszę bardzo, to mleko dla ciebie, możesz się napić. To jest nagroda taka. Jeśli chcecie nagrodę, to bądźcie grzeczni, tak.
No nie, macie nas stąd wypuścić, bo wzywamy policję.
Ej, chwila! Gdzie są kamery? Gdzie są kamery?
Zniszczyliśmy je i nic nie nagracie.
nic nie będziecie mieli.
I co? I nic nie nagracie.
O, wy, dobra.
O, dobra, uciekajcie stąd, szybko, uciekajcie, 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 uciekajcie.
Nie, nie, nie!
Czekamy.
Dajcie, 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 uciekajcie stąd, uciekajcie. El Primo, to wszystko jest przez ciebie, możesz się wreszcie uspokoić i możesz nas nie prankować.
O. Czy ty wiesz, co ty właśnie zrobiłeś? Dumny z siebie jesteś? Przecież zepsułem cały odcinek, chłopie, ogarnij się.
No ale przecież zamykasz nas mimowolnie z tą swoją Grażynką, nauczycielką, która w ogóle nagle nie jest nauczycielką, to jest jakąś pranksterką.
To nie jest Grażynka, nie jest Grażynka po pierwsze, po drugie to nie jest nauczycielka, tylko po trzecie to jest grażynix.pl, a po czwarte to jest youtuberka.
Grażynix.pl.
Myślę, że nie policzy.
Ej, chodźcie, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy, pomóżmy się z nim jakoś policzyć, chodźcie wszyscy do biblioteki.
Ej, no a odcinek?
Co się w ogóle, to nasza nauczycielka, to nie jest ona, to jest coś ją opętało, coś ją omamiło, on ją omamił. Musimy porwać El Prima i tylko wtedy może spróbujemy, wiem.
Ej.
Masz plan?
El Primo, El Primo,
Dobra.
Ale Primo, chodź no.
Dobra, dobra. Ale dobrze mi idzie.
czy wy montujecie filmy? A czy ty, co ty nagrywasz?
Patrz, jaki kozacki.
Czy ty teraz Fortnite'a nagrywasz?
Nie, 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 ja tylko montuję, stary, ale patrz, jaki O, ale ten odcinek to będzie hit,
Ej, chodź, chodź.
To będzie hit, 200 tysięcy łapek do góry.
normalnie.
Nie, dobra, El Primo, słuchaj,
Nie ma montowania.
Ej!
bo tam jakiś prank jest w łazience, słuchaj, w łazience jest prank.
No, chodź, chodź, pokażę ci, chodź.
Jaki prank?
Subskrypcje są w łazience, El Primo, subskrypcje zostały w łazience.
A dużo? A dużo?
Dużo subskrypcji jest w łazience.
Tak, dużo.
To weź Grażynix.pl, ty weź montuj, ja idę sprawdzić.
Chodź.
To zobacz, ile subskrypcji jest w łazience, zobacz tutaj.
Jasne, stary.
Chodź, nie, nie, gdzie tu jest łazienka, gdzie jest kibel?
Wow.
Gdzie jest kibel, halo?
Tutaj,
Tutaj, tutaj, tutaj.
A,
tutaj jest.
Tutaj.
tam jest kibel, tam, słuchaj, są subskrypcje, zobacz, specjalnie dla ciebie czekają.
Wow.
Dobra, dobra.
Gdzie?
Odsuńcie się.
Uciekaj, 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 uciekaj! Mamy cię,
Mamy go, mamy.
Gdzie?
mamy cię, mamy go!
No wy, no ale, no.
Zostałeś sprankowany.
Dostałeś, no i teraz co, już i wiesz co, usuniemy wszystkie twoje pranki, wszystkie twoje filmy, tak, żebyś dostał największą demonetyzację z tego świata.
Ale wy jesteście najgorsi po prostu, najgorsi.
Okej, chodźcie.
Dobra, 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 dobra,
Tylko żeby innym źle
Chodźcie, bo ona
Grażyna, Grażyna, musimy ją zgarnąć do wody i zrobimy jej terapię wodną, może coś jej
się robi.
Patrz.
Dobra.
Pani nauczycielko, ja mam
umysł się ochłodzi.
No to chodźmy.
mleko.
Pani?
Pani Grażynko, jest taka sprawa,
Mleko.
Tak?
bo niech pani zobaczy, bo generalnie w basenie, proszę pani, ja widziałem pływające łapki w górę, a pani chce łapki w górę, tak?
No.
To niech pani zobaczy.
Za mleko.
O!
Tutaj jest, dobra, tutaj pani musi do niego wejść, właź do niego.
O, tu.
Bierzcie ją, bierzcie ją, bierzcie ją, bierzcie ją, bierzcie ją. Bierzcie ją, bierzcie ją. O, dobra, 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 to zadziała.
Płynę tam widzę.
Da radę, dobra.
Jest tam. Proszę pani, to pani?
Pani Grażynko, czy pani nauczycielko, czy to jest pani?
Co się stało?
Bo pani...
Proszę pani, wszystko pani opowiemy. Pani była youtuberką i nagrywała pani pranki, vlogi, reklamowała pani mleko, filmy.
YouTuberką?
Tak!
Tak, z El Primo.
Z El Primo, nagrywała pani na kanał El Primo z El Primo i reklamowała pani mleko i nagrywała pani pranka na nas, że zamyka pani nas na 24 godziny w takiej dziupli i możemy pić tylko mleko.
Chwila, co?
No.
W ogóle ma pani kanał jakiś Grażyna Gaming.pl.
El Primo.
Pani podobno jest Grażyna Games.pl. Tłumacz się teraz pani.
Dzień dobry.
Tłumacz się pani El Primo.
Co? Mleka może, co macie, macie.
Nie, niech pani tego nie pije.
Nie, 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 nie.
To może to mleko ją zatruło.
Nie, właśnie to może być to mleko, nikt nas nie pił.
Mleko?
Niech pani nie pije tego mleka!
Niech pani wyrzuci.
Niech pani to wyrzuci. Niech pani to wyrzuci. To nie jest wcale mleko, które reklamujesz, to jest mleko, którymi hipnotyzujesz ludzi i tworzysz sobie youtuberów, którzy ci służą.
Oddam to pani.
Twój plan był bardzo chytry.
Masz broń, na.
Nie piszcie tego, nie pijcie tego. Tak, dokładnie.
Nie tym razem, rozumiesz?
Ale dobrze.
Wszyscy...
Będę walczyć, wezmę całą armię i cię pokonam normalnie, a niech cię ty wścibski bachorze! Dobra, możemy to załatwić raz, a porządnie, tylko w jeden, jedyny sposób. Wyzywam cię na Brawl Stars MMA 2, rozumiesz?
Co? Brawl MMA 2? Wyzywasz mnie na Brawl MMA 2? To wiesz, co ja ci powiem?
Tak.
Ja też cię wyzywam na Brawl MMA 2 i co?
Czy przyjmujesz walkę, tak?
Oczywiście, że przyjmuję, z wielką chęcią. W każdym razie, moi drodzy, ja nie wiem, dzisiaj coś się działo naprawdę dziwnego, moi drodzy. Nigdy się czegoś takiego nie działo z naszą nauczycielką El Primo ją opętał, moi drodzy. To było coś strasznego, już na szczęście nie jest...
Mogę coś powiedzieć? Pamiętajcie o konkursie.
Pamiętajcie, moi drodzy, konkursie na fanarty, moi drodzy, wysyłajcie fanarty na mojego Instagrama i pamiętajcie, moi drodzy, o tym, aby napisać waszą ulubioną postać w komentarzu pod tym filmem, moi drodzy.
Tak.
Więc do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych odcineczkach. Pamiętajcie o naszej szkole, moi drodzy. Stawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, do zobaczenia i pa pa!